Po sukcesie pierwszej książki powstała druga. Grzegorz Doroba, autor ilustrowanej historii motocykla W S K, w minioną środę promował kolejną część opowieści o kultowej marce rodem ze Świdnika.
Nad moją najnowszą książką y, pracowałem ostatnie cztery lata. Książka mm, opisuje chronologicznie wszystkie modele, które powstały na taśmie produkcyjnej, modele seryjne, od pięćdziesiątego czwartego roku do roku osiemdziesiątego piątego. Plus dla mm, miłośników y, marki W S K mm, znajdziemy podstawowe dane techniczne, wszystkie schematy elektryczne, no i jeszcze wiadomości odnośnie pozostałego asortymentu, który był produkowany w naszej wytwórni sprzętu komunikacyjnego.
Wedle zapewnień autora książki, druga część nie jest ostatnią.
Powstanie trzeci tom, już jest gdzieś tak na dziewięćdziesiąt procent ukończony i poświęcony ten tom będzie motocyklom prototypowym, motocyklom sportowym i opiszę wszystkie silniki, w które wyposażane były motocykle W S K.